Witamy wszystkich fanów Six Pack T V. Ze mną jest Tomasz Bobrowski. Tomku, może powiesz nam, jakie plany na najbliższe starty, tak?
Witam wszystkich. No, powiem szczerze, że najbliższy czas, jaki planuję, to jest wiosna. I powiem szczerze, że nie wiem, czy to będą tylko Mistrzostwa Polski, ewentualnie Mistrzostwa Europy, oczywiście jak wypalą dobrze Mistrzostwa Polski. A najbardziej chciałem się przyszykować na Olimpię, która ma być prawdopodobnie tak w tamtym roku w Pradze. To jest docelowy taki mój, mój, mój strzał, nie?
A co z Arnoldem amatorskim? Też o tym myślisz, czy...
Znaczy, myślę, tylko nie wiem, czy on będzie w tym roku w Stanach. W tamtym roku porwałem się na Stany, jednak wycieczka i wszystko, co tam było po drodze, bez szczegółów opowieści, no niestety nie sprzyjało temu, żeby, żeby naprawdę się wstrzelić i, i tam pokazać. Naprawdę jest wysoki poziom, naprawdę trzeba tam pojechać o dużo wcześniej, żeby się tam zaklimatyzować i naprawdę załapać do tej czołówki.
W tym momencie, rozumiem, jesteś w okresie tak budowania masy. Na których partiach się obecnie skupiasz? Czy, czy ogólnie po prostu starasz się zwiększyć tą wagę? Czy masz partie, które uważasz, że są słabsze i starasz się je na, nadrobić?
Ogó- ogólnie nie mam parcia, jeśli chodzi o wagę, tak? Nie, nie mam żadnych takich mm, jakichś mankamentów typowych, że musiałbym na czymś tak bardzo pracować. Oczywiście wiem, że mam tam słabsze dwugłowy nogi, nad tym też bardzo, bardzo mocno pracuję. Myślę, że w tamtym roku już było to nawet troszeczkę widać, że, że poprawiłem. Pracuję nad górą klatki. Yy, no i to szczerze, tak, żeby jak najbardziej wyszczuplić tą talię, nie? Mam problem trochę z talią, wszyscy o tym wiedzą, upominają mnie o tym i, i niestety nie wszyscy są takimi genetykami, że, że mamy w pasie, kurde, bez mała nic, nie? <laughs> No, także będę pracował nad tym, żeby ta sylwetka wyglądała jak klepsydra i, i te mankamenty, które gdzieś tam wychodzą, szczególnie w redukcji, nie wiadomo, jak jesteśmy na masie, wszystko jest fajne, duże, pękate, a, a, a przy redukcji jednak uciekają, najsłabsze partie uciekają, także ta klatka, dwugłowy uda i, i nowo szlif i docięcie typowo, tak, bo, bo miałem z tym problemy, co roku się czegoś nowego uczę, mam nadzieję, że wreszcie, wreszcie to gdzieś zaowocuje, że wstrzelę się w super formę.
A co jeżeli chodzi o kontuzję, bo swojego czasu tam czytałem, że z jakimiś kontuzjami się borykałeś, czy teraz jesteś w stanie trenować na sto procent, czy, czy nadal coś tam jakieś odczuwasz bóle i...
Znaczy, no jak wszyscy, coś tam, coś tam się zawsze dzieje, gdzieś tam łokieć, gdzieś tam kolano, ale najprzykrzej, najprzykrzą rzeczą, jaka mi się ostatnio trafiła, to było, że nie mogłem wystartować na Mistrzostwach Polski w tamtym roku. Po, po zawodach w Oslo, gdzie wystartowałem z biegu praktycznie, bo plan był taki, żeby wyjść na Polski, ewentualnie na Europę, nie mogłem sobie pozwolić na, na wyjście na, na Polski. Miałem taki ból, y, taki miałem ból barku, że nie mogłem wytrzymać, tak?
Dużo osób czekało właśnie na, na twój...
Miałem zabieg delikatny, no dało się to, dało się to uratować, był tylko naderwany, nie było zerwany, także że na dzień dzisiejszy czuję to, szczególnie nawet y, śmieszne jest to, że nie przy barkach, nie przy wzniosach, wyciskaniu, ale typowo wszystko, co robię w opadzie na plecy, także czuję, jak naciągam ręką, że jeszcze ten bark gdzieś tam, gdzieś tam delikatnie czuję, także nie mogę sobie pozwolić na super martwy ciąg, gdzie tam troszeczkę ubolewam i wiosłowanie w opadzie. To są takie, to są jeszcze takie momenty, w których odczuwam ten ból. Mam nadzieję, że jak dojdą mniejsze ciężary przy redukcji, myślę, że już w ogóle nie będzie z tym problemu.
A jeżeli chodzi o, o klub, w którym trenujesz, może powiesz nam, gdzie możemy cię na co dzień spotkać, gdzie trenujesz, e, gdzie prowadzisz, bo też wiem, że pracujesz jako trener personalny, e, gdzie możemy cię zobaczyć?
No oczywiście w Power Picie, tak? Power Pit, Impuls Club, to jest w Gdańsku. Yy, zamieściłem, zagnieździłem się tam już od, od, od paru lat. Jest fajnie, spoko. Wszystkich chętnych zapraszam na super trening, bo jest tam naprawdę duży wybór sprzętu, ciężarów. Ja osobiście też prowadzę treningi personalne, także można zawsze podejść, zapytać. Ja chętnie służę pomocą, także nie ma z tym problemu. Zapraszam wszystkich. Nie?
Dziękuję bardzo za wywiad i na pewno będziemy śledzić twoje poczynania i, i kibicować mocno, także
Super, dziękuję. Już pozdrawiam wszystkich.
dzięki.